Dzień dobry. Mamy 6 stycznia 2026 roku i dzisiejsza karta, do której Cię zapraszam i do takiej wewnętrznej refleksji i wglądu, to karta cesarzowej z Wielkich Arkan. Planeta Wenus tutaj przyświeca cesarzowej, jest to archetyp matki, królowej ziemi. Mamy też tu hebrajską literę Dalet i drzewo życia, tutaj ścieżka biegnie od Binah do Chokmah. Rdzeniem karty jest to, że cesarzowa nie jest strefą komfortu. To jest karta życia, które chce się ucieleśnić. A życie zawsze kosztuje jakąś energię. I dzisiaj popatrz sobie na to, co chce wzrosnąć w Twoim życiu, co chce zostać nakarmione, co chce Twojej zgody na istnienie w materii. Cesarzowa mówi: to, co kochasz, musi mieć miejsce w Twoim życiu. Jeśli nie ma, to znaczy, że rządzisz sobą z miejsca braku. Mamy literę Dalet, która oznacza drzwi. Dalet oznacza właśnie bramę, przejście drzwi, ale uwaga, drzwi nie otwierają się same. Drzwi wymagają decyzji, wchodzę albo nie. I to jest bardzo kluczowe po dziesiątce buław, która była wczoraj. Jeśli nie odsłuchiwałaś, to zapraszam serdecznie do odsłuchu, bo wczoraj to było odkładanie ciężaru, a dzisiaj jest pytanie, co wpuszczasz w to miejsce? I Dalet tutaj pyta bardzo tak głęboko i konkretnie, jakie życie zapraszasz? Jaką relację karmisz? Jaki biznes ma twoje tak? Z poziomu astrologii mamy planetę Wenus. Wenus nie pyta, czy się opłaca. Wenus pyta, czy to jest w zgodzie z twoją wartością. To dzień przyjmowania, zasilania, przyjemności jako strategii energetycznej. Tak, strategii. Jeśli dziś odmawiasz sobie przyjemności, bo trzeba, odkładasz swoje ciało na później, lekceważysz estetykę, rytm dnia, swoje zmysły, to odcinasz własne źródło obfitości. A Wenus nie wspiera wysiłku bez miłości. Drzewo życia. Tutaj popatrzymy na taką głębszą warstwę, bo cesarzowa jest pomostem pomiędzy impulsem, męską energią, męskim ogniem, a formą, matrycą i kobiecym łonem. To karta, która mówi: ukształtuj to, co przyszło jako wizja, czyli nadaj temu formę, nadaj temu kształt. Ale uwaga, nie przez presję, nie przez ambicje, tylko przez dojrzewanie. Cesarzowa czeka, aż coś dojrzeje i dlatego ma władzę. Symbolika postaci, jeśli popatrzymy sobie właśnie na cesarzową, to jest to postać, która siedzi, nie walczy, nie biegnie. To kobieta, która ma władzę i która wie, że nie musi niczego udowadniać. Wie, że świat przychodzi do niej. Zna swoją wartość bez negocjacji. I to jest bardzo ważne przesłanie, myślę, że dla każdej kobiety, która prowadzi, która tworzy, która daje innym coś od siebie. Przesłanie dzisiejszego dnia. Nie pytaj dziś, ile jeszcze możesz dać. Zapytaj, czy to, co tworzę, jest karmione miłością czy obowiązkiem. Dzisiejszy dzień to dzień karmienia duszy, decyzji z poziomu serca i tego, co jest dla ciebie ważne i ustanowienia granicy pomiędzy poświęceniem a twórczością. Pytanie na dzisiaj. Co w moim życiu potrzebuje mojej czułej uwagi, a nie kontroli? Gdzie mogę pozwolić sobie na przyjęcie bez poczucia winy? Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.